Halo, halo kochani, witajcie. Słuchajcie, niektórzy z Was prosili po jednej z moich transmisji, abym jako osobne wideo nagrał taki instruktaż, w jaki sposób pokonywać bezsenność. Rozmawialiśmy o bezsenności po tym, jak przeczytałem jeden artykuł, w którym jest mowa właśnie o tym, jak pandemia wywołuje falę bezsenności, cierpienia na bezsenność u wielu, wielu ludzi. Taka jest rzeczywistość, że w tej chwili sytuacja jest tak napięta, że pozostajemy ciągle w jakimś stanie gotowości. Ciągle mamy podświadome niepokoje i to wywołuje bezsenność. A bezsenność może prowadzić do stanów chorobowych, może prowadzić do poważnych zaburzeń, może prowadzić nawet do grobu, nazwijmy to po imieniu. Oczywiście to wszystko wyjaśniałem w jednej transmisji i tam wprowadziłem taką bardzo prostą metodę na pokonanie bezsenności, którą teraz szybciutko Wam przedstawię. Otóż pierwsza sprawa, którą trzeba wziąć pod uwagę. Jeśli chcecie pokonać bezsenność, chcecie spokojnie zasypiać, spać zdrowo i budzić się wypoczęci, to pierwsza poważna zasada, którą należy przyjąć, jest taka, że łóżko służy do spania. Oczywiście, ja wiem, ja wiem, ono może służyć do różnych innych rzeczy, ale to nie jest jakby tutaj w tym momencie wideo na ten temat, dobrze? Musimy przyjąć to założenie, że łóżko jest do spania. Wiecie, skąd się też bezsenność najczęściej bierze? Bierze się mianowicie z tego, że kładąc się do łóżka zaczynamy rozważać wszystkie problemy z całego dnia i przegryzać je na różne sposoby. Po kilku razach, jeśli tak zrobiliście w przeszłości, wyrobił się pewien nawyk. Organizm zaczął reagować w taki sposób, że zaczął myśleć, okej, okej, to jest łóżko, to jest pora na to, żeby rozgryzać problemy. I ten jakby pattern, ten mechanizm trzeba złamać. Jedno z pierwszych takich możliwych, jedną z pierwszych możliwych metod jest oczywiście zmiana kierunku spania, czyli tam, gdzie macie teraz nogi, tam tym razem dzisiaj połóżcie swoją głowę. To w bardzo wielu wypadkach pomoże. Pamiętajcie o tym, żeby jednak mimo wszystko w przyszłości traktować łóżko jako miejsce do spania. Jeśli chcecie rozważać swoje problemy, to rozważajcie je na krześle, rozważajcie je chodząc na spacer, rozważajcie je na chodząco, na stojąco, ale nie na łóżku. Łóżko jest do wypoczynku i z tym musi się już od tego momentu zacząć kojarzyć i wasz organizm musi się też do tego przygotować. Także to jest pierwsza zmiana. Teraz druga zmiana. I tu wymaga to troszeczkę waszej uwagi. Chciałbym, żebyście usiedli wygodnie, wygodnie, możliwie jak najwygodniej. Nieważne, czy na fotelu, czy, czy na krześle. Najlepiej, żebyście siedzieli, nie leżeli, bo mi zaśniecie, dobrze? W czasie wyjaśniania. Weźcie głęboki oddech. Możecie zamknąć oczy, jeśli potrzebujecie te, zamknąć oczy. Tak możecie zrobić oczywiście, słuchajcie.
Weźcie głęboki oddech i ułóżcie swoje ręce na kolanach, albo na stole, albo na poręczach fotela, jak uważacie. Weźcie głęboki oddech i myślcie tylko o jednej rzeczy. Skoncentrujcie swoją uwagę, przenieście swoją uwagę na wasze ręce. Wybierzcie jedną z nich. Ok? Powiedzmy, że niech to będzie lewa ręka. Wybieracie lewą rękę i w myślach tylko mówicie: moja ręka staje się cięższa. Moja ręka staje się ciężka. I staracie się poczuć ciężar, poczuć ciężar waszej ręki. O to chodzi, żebyście nie próbowali, żeby ona była cięższa. Mówcie tylko, moja ręka staje się cięższa. Po prostu moja ręka staje się cięższa. Pobawcie się chwilę tymi myślami, pobawcie się chwilę, bez wysiłku, bez forsowania, bez wymuszania. Być może uda się to za pierwszym razem, być może uda się to za drugim razem. To nie ma znaczenia. Nic nie jest źle, jeśli nie uda się za pierwszym razem. Głęboki oddech oczywiście zawsze pomaga, głęboki oddech zawsze pomaga. I tylko ta myśl, moja lewa ręka staje się coraz cięższa. Coraz cięższa, coraz cięższa. Ważne jest też, żeby w głowie mówić do siebie takim miłym, sympatycznym, spokojnym głosem. Wyobraźcie sobie właśnie, że mówicie takim miłym, sympatycznym, życzliwym głosem. Moja lewa ręka staje się coraz cięższa. I teraz, jeśli udało się wam to zrobić, zwróćcie uwagę na różnicę pomiędzy lewą ręką i prawą ręką. Ta różnica powinna być już bardzo wyraźna, powinniście już zauważyć, że lewa ręka jest cięższa, prawa ręka jest trochę lżejsza. To wystarczy, to wystarczy. Już przekonaliście się o tym, że myślą jesteście w stanie wywołać relaksację w swoim organizmie. To jest pierwszy krok tylko i wyłącznie. Już tylko i wyłącznie z prostą myślą, prostym zdaniem, prostym słowem, prostą koncentracją, taką zwróceniem uwagi na rękę wywołaliście jakiś rodzaj relaksu czy komfortu. Dobrze. I to będzie bardzo przydatna umiejętność teraz przy zasypianiu. Otóż, już potraficie, już wiecie, o co chodzi. Kładziecie się do łóżka, tak, żeby spać. Pamiętajcie o tym, żeby odsunąć problemy, żeby nie iść z tymi problemami do łóżka, dobrze? Łóżko służy do wypoczynku. Także staramy się raczej zostawić problemy gdzieś na boku. Kładziecie się w łóżku wygodnie, bierzecie głęboki oddech i ustalamy takie dwie ważne intencje. Intencje to nie są zdania, które musicie zapamiętać, nauczyć się na pamięć czy cokolwiek. To jest tylko intencja.
Mówicie sobie na przykład, planujecie, że będę spać pięć godzin i po pięciu godzinach obudzę się wypoczęty czy wypoczęta, zrelaksowany czy zrelaksowana i pełen energii. Jeszcze raz powtórzę. Będę spać pięć godzin i po pięciu godzinach obudzę się wypoczęty, zrelaksowany i pełen energii. To jest pierwsza intencja. Druga intencja to jest taka intencja, powiedzmy, bezpieczeństwa, dobrze? Chodzi o to, żebyście byli w stanie w razie jakiejś sytuacji ważnej, która wymaga waszej uwagi, byli w stanie się obudzić i byli po prostu w pełni świadomi i jednocześnie spokojni. Więc ustalamy taką następną intencję, że w momencie, kiedy będzie sytuacja wymagająca mojej uwagi, mojej pełnej świadomości, obudzę się wypoczęty, w pełni świadomości i pełen energii. To jest tylko intencja, to nie jest zdanie, nie musicie się tego uczyć na pamięć. Mówicie po prostu tylko do siebie w głowie, że w momencie, kiedy będzie sytuacja wymagająca waszej uwagi, obudzicie się wypoczęci, zrelaksowani i w pełni świadomości. Dobrze? To są dwie intencje, które są ważne. I teraz zbliżamy się do tematu zasypiania. Poznaliście już, że tylko i wyłącznie mówiąc do swojej ręki lewej, jesteście w stanie wywołać ten stan ciężkości, tak? Przekonaliście się już o tym, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was przekonało się o tym. Teraz pójdziemy troszeczkę o kroczek dalej. Zamykacie oczy, bierzecie spokojny, głęboki oddech, wybieracie rękę, od której zaczynacie i po prostu mówicie: moja ręka staje się cięższa, coraz cięższa. Moja ręka staje się coraz cięższa. Mówicie to do siebie w głowie. Możecie też mówić po cichu do siebie, jeśli chcecie. Moja ręka staje się coraz cięższa, coraz cięższa, coraz cięższa. Pamiętajcie o tym, żeby spokojnie oddychać. I teraz, gdy już poczuliście waszą rękę, nieważne jak ona ciężka jest, czy ona jest bardzo ciężka, czy tylko lekko ciężka, czy tylko czujecie po prostu, jak dotyka powierzchni, na której leży. Spróbujcie zauważyć gdzieś w waszym ciele jakieś miejsce, które czuje się komfortowo, które czuje się przyjemnie, które czuje się zrelaksowane. I przenieście swoją uwagę z tej ręki na to miejsce, właśnie to komfortowe miejsce. To może być na szyi, to może być na rękach, to może być, to mogą być oczy, to może być nos, nieważne. Spróbujcie, spróbujcie po prostu jakby przenosząc uwagę po całym ciele, znaleźć takie miejsce, które czuje się dobrze. Jeśli znajdziecie takie miejsce, poobserwujcie, podelektujcie się tym przyjemnym uczuciem i samą tylko intencją pozwólcie mu się powiększać, powiększać i rozpływać po całym waszym ciele.
Jeśli nie poczuliście nic takiego, nic strasznego, wracacie dalej, z powrotem do swojej lewej ręki, mówicie, że staje się coraz cięższa. Potem przenosicie uwagę na prawą rękę i mówicie, że prawa ręka także staje się coraz cięższa i cięższa. Na nogę, drugą nogę, na głowę, oczy. I podążacie, jakby powtarzacie tą procedurę. Jeśli znajdziecie jakieś miejsce komfortowe, pozwólcie mu się rozpływać po całym ciele. Jeśli w pewnym momencie zauważycie, że negatywne myśli pojawiają się w waszej głowie i próbują was odciągnąć od spania, wró- wróćcie do tej samej procedury. Skupcie się znowu na lewej ręce i mówcie do niej, że staje się coraz cięższa. Zwróćcie uwagę na ciężar. Prawa ręka staje się coraz cięższa, noga staje się coraz cięższa, druga noga staje się coraz cięższa. Tu nie ma dobrej kolejności, to zależy od was. Możecie wybrać każde miejsce na ciele, które wam się podoba, ok? Nie ma czegoś takiego jak dobre i złe. Nie ma czegoś takiego jak dobra kolejność, zła kolejność. Ważne jest, żeby tą procedurę z powrotem przywrócić i spróbować znowu znaleźć to komfortowe miejsce. Jeśli znowu pojawią się jakieś myśli, no to znowu wracacie do tej procedury i ją powtarzacie. W pewnym momencie zaczniecie zauważać, że wasze myśli zaczynają gdzieś odpływać, stają się może troszkę mniej składne, może bardziej kolorowe. To jest ten moment, że zbliżacie się właśnie do stanu sennego. I wiecie, i na to jest też pewien sposób. Leżąc na tym łóżku, nie wstawajcie ani nic takich rzeczy. Leżąc na tym łóżku, kiedy zaczniecie odpływać, spróbujcie za wszelką cenę utrzymać świadomość, koncentrując się oczywiście na tym ciężarze lewej ręki, prawej ręki, lewej nogi, prawej nogi i spróbujcie nie zasnąć. Spróbujcie nie zasnąć, ale spróbujcie nie zasnąć cały czas, robiąc tą procedurę odkrywania ciężaru swojego ciała, komfortu swojego ciała. Już sam ten sposób, zobaczycie, w wielu przypadkach będzie narzędziem numer jeden, że im bardziej będziecie próbowali nie zasnąć, tym szybciej zaśniecie. Słuchajcie, to jest bardzo prosta metoda. Ja ostatnim razem, jak ją zaprezentowałem podczas swojej ostatniej transmisji, no to dostałem takie, takie komentarze, że nawet osoba zasnęła, jedna osoba zasnęła słuchając tego, co mówię, czyli słuchając instrukcji. To znaczy, że działa. Słuchajcie, to jest pierwszy krok. Drugim krokiem może być na przykład podążenie, mo- można to rozwinąć również tak, że będziecie, wyrobicie sobie umiejętność wstawania bez budzika. Ale to już jest troszeczkę wyższa szkoła jazdy. Na dzień dzisiejszy radzimy sobie po prostu z bezsennością. Ok? I oczywiście to jest bezsenność bez proszków i tym podobnych rzeczy.
Jedno, co ważne, muszę podkreślić na samym końcu. Nie jest to lek na wszystko. Ok? Czasami bezsenność wynika z jakichś stanów chorobowych, które warto byłoby przebadać i skonsultować z lekarzem. Ok? Musicie to wziąć pod uwagę. To nie jest leczenie, to nie jest forma leczenia. To jest forma, to jest format pewnego treningu umysłu. W momencie, kiedy tak naprawdę bezsenność jest wywołana tylko i wyłącznie czynnikami zewnętrznymi stresowymi, ale nie czynnikami chorobowymi. Ok? Myślę, że się zrozumieliśmy. Życzę Wam przede wszystkim pięknych, kolorowych snów. Próbujcie to robić. Niech Wam to służy. Niech Wam to służy przez długie lata. Ok? I łóżko jest tylko do snu. A problemy rozważamy gdzie indziej. Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.